Cześć, z tej strony Paweł Gajkowski, gsmManiaK.pl. Nagrywam właśnie przykładowy materiał wideo smartfonem Samsung Galaxy S25 Ultra. Zastosowałem tutaj rozdzielczość 4K, 60 fps i jest włączony HDR. Możemy swobodnie przełączać się pomiędzy obiektywami. Jak widzicie, ostrość łapie genialnie. Przypominam jeszcze raz, jest to materiał rejestrowany smartfonem Samsung Galaxy S25 Ultra, rozdzielczość 4K 60 fps i włączony tryb HDR. Do recenzji standardowo odsyłam Was do serwisu gsmManiaK.pl. Cześć, trzymajcie się.